Moja książka Tajemnica drzewa mirtowego jest już dostępna. Link w opisie. No hej, witaj. Dzisiaj będziemy wykonywali standardowe badanie, z tym, że przy użyciu bananów. Dobrze słyszałeś. Bananów. Okej. Na początek parę podstawowych pytań z mojej strony. Proszę się niczym nie stresować. Dobrze. Zanotujemy. Imię. Mhm. Wiek. Czy w ostatnim czasie zmagałeś się z jakimiś nieprzyjemnymi dolegliwościami? Czy cokolwiek ci doskwierało? Mhm, mhm, mhm. Czy przyjmujesz obecnie jakieś leki? Jakieś leki? Jakieś alergie? Mhm. Dobrze. Okej. Pierwsze badanie. Bardzo cię proszę, żebyś teraz podążył za bananem. Konkretnie patrz tutaj na końcówkę banana. Na początku bardzo powoli będziemy tutaj podążali. Powolutku. I coraz szybciej, stopniowo zwiększam prędkość banana. Coraz trudniej, coraz trudniej. Ale poradziłeś sobie doskonale. Okej. Teraz będę pokazywać ci banany i będziesz mówić mi, ile bananów widzisz, ok? Ile bananów widzisz? Ok, świetnie. Teraz ile bananów widzisz? Doskonale. Ile bananów widzisz? Świetnie. Ile bananów widzisz? Pięknie. Ile bananów widzisz? Pięknie. Ile bananów widzisz? Dobrze. Ile bananów widzisz? Ile bananów? Dobrze. Ile bananów? Ile bananów widzisz? Pięknie. Dobrze sobie radzisz. Następna rzecz. Będę teraz mm, dotykać cię bananem. I bardzo cię proszę, żebyś powiedział mi, czy dotykam cię tą końcówką banana, czy tą końcówką banana. Ta końcówka banana jest troszkę bardziej ostra. Ok? Więc będę, będę teraz cię dotykać i mów, którą końcówką banana. Doskonale. Mhm. Ok.
Świetnie. Dobrze. Teraz podamy sobie twój słuch. Będę stukać bananem raz to z jednej, raz to z drugiej strony i musisz powiedzieć mi, z której strony stukam bananem. Mhm. Dobrze, ale nie patrz, nie patrz. Aha. Aha. Dobrze. Okej. Świetnie, świetnie. Następne badanie, które wykonamy. Każdy z tych bananów mm, ma nieco inny smak. Niektóre banany są słodsze, dojrzalsze, a niektóre są dopiero co wyrośnięte i mają ten smak nieco jeszcze jałowy. Tak, i ty na podstawie smaku musisz ocenić, czy masz w buzi dojrzałego, czy niedojrzałego banana, ok? Tak, bo niektóre banany są takie zielonkawe, niektóre już szczerniałe, więc będę dawać ci różne banany, a ty proszę oceń mi, który to banan. Dojrzały czy niedojrzały, dobrze? Jest banana. Jaki to był banan? Świetnie. Kolejny banan. Jaki to był banan? Dojrzały czy niedojrzały? Świetnie. Kolejny banan. Jaki to był banan? Brawo. Dalej. Jaki to był banan? Perfekcyjnie. Dalej. Jaki to był banan? Ekstra. Idzie ci doskonale. I kolejny. Jaki to był banan? Brawo. Radzisz sobie naprawdę doskonale. I teraz kolejne badanie, które wykonamy. I to może być trochę trudne badanie. To może być trudne badanie. Nie wiem, czy podołasz. Czy jesteś gotów? Dobrze. Będę teraz brać jednego banana w dłoń I bardzo cię proszę, byś zamknął oczy. Dobrze. I będę teraz cię tym bananem uderzać. I ty musisz powiedzieć mi, gdzie cię tym bananem, bananem uderzam. Dobrze? Zbadamy teraz twoje receptory bólu. Zamknij oczy. Okej. Gdzie cię uderzyłem bananem? Świetnie, dalej. Gdzie cię uderzyłem bananem? Mhm. Gdzie cię uderzyłem bananem? Brawo. Gdzie cię uderzyłem bananem? Mhm. Gdzie cię uderzyłem bananem? Świetnie. Gdzie? Aha, brawo. Gdzie cię uderzyłem bananem? Mhm. Gdzie cię uderzyłem bananem? Tak, super. Gdzie cię uderzyłem bananem? Super. Dobrze. Zanotujemy, że jak na razie wszystko jest naprawdę fantastycznie, bananastycznie, perfekcyjnie. Naprawdę jestem z ciebie dumny. Teraz wykonamy jeszcze sobie jedno badanie słuchu. Będę teraz szeptać ci słowa do ucha i musisz powiedzieć mi, jakie są to słowa, ok? Bardzo proste badanie. Gotowy? Banan. Mhm. Banany. Brawo. Drzewo bananowe. Mhm. Tak, dokładnie tak. Bananastycznie. Mhm, świetnie. Janek Bananek. Mhm, ekstra. Banan egzotyczny. Tak, brawo, poszło ci znakomicie. Dobrze. I jeszcze jedno badanie wykonamy. Tylko zanim je wykonamy, to się gryznę tutaj.
Mm. Proszę, bardzo ci proszę, żebyś powiedział mi, ile, ile kropek ma banan? Ile ciemnych kropek ma banan? Weź do ręki. Przyjrzyj się mu dokładnie. Policz dokładnie każdą kropkę. Mhm. Brawo. Weź kolejnego. Ile ciemnych kropek ma ten banan? No, tu jest nieco trudniej, ale przyjrzyj się mu dokładnie i powiedz mi, ile kropek, ile ciemnych kropek ma ten banan. Aha. No prawie, prawie, prawie ci się udało. Okej, superancko, zanotujemy wyniki. Nie, na chwilę obecną wydaje mi się, że jesteś okazem zdrowia. Bardzo dziękuję ci za przyjście tutaj. Bye, bye.